Witajcie w kolejnym odcinku podróży po Beskidzie Niskim. Dziś odkryjemy Komańczę, uroczą wieś, która położona jest na granicy Beskidu Niskiego i Bieszczadów. Komańcza urzeka swoimi krajobrazami i bogatą historią. W odcinku dwa wyjątkowe miejsca, które trzeba koniecznie zobaczyć, będąc w Komańczy. Witajcie, kolejny punkt na naszej podróży po Beskidzie Niskim. To jest Komańcza. W Komańczy znajduje się przepiękna cerkiew, która została odbudowana na początku lat dwutysięcznych po pożarze. Znajduje się również kościół, ale również yy, i klasztor, który wam pojedziemy pokazać, gdzie jeden z naszych kardynałów był internowany. Parking wygląda tutaj w ten sposób. Na parkingu jest kibelek, oczywiście płatny. Parking jest przy głównej drodze. Mamy środek tygodnia, jak widzicie, przejeżdżają dwa samochody na minutę. Jak dużymi samochodami, to dwieście metrów od tego mostu macie parking, który, który już my wam już pokazywali, tam z tymi kibelkami. Słuchajcie, tu się zaczyna ścieżka Prymasa Tysiąclecia i tu w tym miejscu został przywieziony i dalej był więziony, czy internowany właśnie w tym klasztorze. Idziemy to zobaczyć wszystko teraz, jak to wygląda. Samochód tu jest zapakowany zaraz za mostem, sto metrów od mostu. Ścieżka nas prowadzi świeżo zrobioną asfaltową drogę do góry. Obok idzie ścieżka przyrodnicza leśnym duktem i ścieżka dydaktyczno-przyrodniczo-historyczna z platformą widokową.
Słuchajcie, miejsce jest przepiękne. Warto tutaj przyjechać, zobaczyć to. Unikajcie poniedziałku, bo my jesteśmy w poniedziałek i, i niestety wystawa jest zamknięta, ale w każdy inny dzień tygodnia wystawa jest otwarta. Tutaj był internowany kardynał Wyszyński. Czy ktoś wierzy, czy nie wierzy. W każdym razie była to wielka postać naszej polskiej historii i bardzo dużo nasz kraj jej zawdzięcza. Cudnie tu, nie?
Tak, bardzo ładnie zadbane miejsce.
Pięknie tu jest. Jesteśmy obydwoje zachwyceni tym miejscem. Pięknie zrobione. Warto tu przyjść, ścieżka jest zrobiona jak nowa. Chyba jest nowa w zasadzie.
Jest, jest, jest.
Wszystko pachnie aż nowością. Ciekawe miejsce, naprawdę warto tutaj przyjść zajrzeć. Ale nie w poniedziałki, bo w poniedziałki niestety ekspozycja jest zamknięta.
No, na miejscu można się napić kawki, herbatki, desery różne.
No. Loda zjeść. Jeszcze korzystając z okazji, jeszcze idziemy zobaczyć figurę Matki Boskiej Leśnej. Ścieżka tak prowadzi. O, już jest chyba niedaleko widać. Podejście bardzo króciutkie, bardzo fajnie to zrobione. Z tym miejscem jest fajna legenda związana, nie jest to tylko figurka postawiona przez siostry zakonne. W latach dwudziestych to miejsce w całości należało do hrabiego Potockiego i prowadził on tutaj wycinkę lasów, wycinkę drzew. I jeden z drwali, który pochodził z dalekiej Hutul-, Huculszczyzny, czyli z dzisiejszej Ukrainy, pracował tutaj i mieszkał w skleconym przez siebie szałasie. I podczas jednej nocy, w której tutaj nocował, w jednej z nocy przyszła do niego Matka Boska. Kochani, schodzimy drogą krzyżową na dół. Bardzo fajne miejsce, ucięli, żeśmy sobie tutaj pogawędkę z miejscową panią, opowiedziała nam tutaj o trochę o historii, jak ludzie żyją. Bardzo przemiła, sympatyczna starsza pani i idziemy z powrotem do parkingu i jedziemy dalej, pokazać wam dalej, co można w Komańczy zobaczyć jeszcze ciekawego.
Co najciekawsze, wrócili tu jeszcze Łemkowie, nie?
Właśnie opowiadała nam pani, że tu sporo jeszcze tych Łemków wróciło, ponieważ jak byliśmy w Turzańsku, to się zastanawiałem sam na cmentarzu, yy, groby były wszystkie cyrylicą opisane i tu pani właśnie, która mieszka tutaj całe życie prawie, że to, to mówi, że tych Łemków tutaj bardzo dużo wróciło w osiemdziesiątych latach, siedemdziesiątych latach. Faktycznie schody takie dosyć wysokawe, nie?
Tak.
Ale naprawdę warto tutaj przyjechać. Piękne miejsce. Ten klasztor naprawdę poraził mnie swoją pięknością, nie? Już schodzimy do parkingu. Warto sobie podejść tą asfaltową ścieżką do góry, a potem zaraz, jak będziecie schodzić na dół, to skręcić w lewo w kierunku Matki Boskiej Leśnej i obejść sobie dookoła.
Obowiązkowy punkt w Komańczy do odwiedzenia to jest cerkiew. Niestety jest to już replika cerkwi, ponieważ oryginalna spłonęła na początku lat dwutysięcznych i ta została odbudowana, ale jest piękna, już ją widać. Ta prawosławna świątynia parafialna, należąca do dekanatu Sanok, diecezji przemysko-gorlickiej Polskiego Autokefalicznego Kościoła Prawosławnego, to więcej niż tylko budynek. To symbol przetrwania i odrodzenia. Pierwotna cerkiew powstała tutaj w latach tysiąc osiemset do tysiąc osiemset trzy, zastępując poprzednią, zniszczoną przez pożar. Przez wieki była miejscem ważnych wydarzeń religijnych i społecznych. Pomimo trudności i przeobrażeń politycznych, wierni pozostawali z nią związani. Nawet po zamknięciu przez władze w tysiąc dziewięćset sześćdziesiątym pierwszym roku odrodzona parafia prawosławna kontynuowała swoją posługę. Tragiczny pożar dwa tysiące szóstego roku zniszczył cerkiew, ale nie złamał ducha społeczności. Dzięki determinacji i wsparciu społecznemu oraz darowiznom od Lasów Państwowych udało odbudować się świątynię w pierwotnej formie. Konsekracja nastąpiła w dwa tysiące dziesiątym roku i była chwilą triumfu lokalnej społeczności. Architektonicznie cerkiew to arcydzieło konstrukcji drewnianej. Jej piękno tkwi w detalu. Od zrębu po ośmioboczne wieżyczki z cebulkami. Wnętrze kryje kopuły i ikonostas z tysiąc osiemset trzydziestego drugiego roku, będący współczesną kopią oryginału. Dziś cerkiew Opieki Matki Bożej stoi jako pomnik historii i symbol wiary, przyciągając pielgrzymów i turystów z całego świata. Jej historia jest nie tylko lokalnym dziedzictwem, ale także inspirującym świadectwem siły społeczności i ludzkiego ducha. Cerkiew jest przepiękna. Tam wcześniej, jak mówiłem, powiedziałem dwa tysiące trzeci, się pomyliłem, cerkiew się spaliła w dwa tysiące szóstym roku. Niestety był to efekt podpalenia. Nie rozumiem tych ludzi, nie rozumiem motywów w ogóle, kto by chciał coś takiego spalić. Wewnątrz jest przepiękna, ikonostas, wszystko zostało odtworzone. Cerkiew została odbudowana do tego stopnia, że nawet ławki zostały odtworzone. Cerkiew liczy dzisiaj w parafii trzydzieści osób, prawda?
Tak.
trzydzieści osób i razem jest jako jedna parafia z cerkwią w Turzańsku. Obiekt jest przecudny.
Tu w zasadzie samochodem takim jak T pięć to jeszcze się wleci, ale niczym większym to tutaj już nie wjeżdżajcie.
Znaczy śmiało, myślę, można próbować.
No nie, no wjedziesz, nie, ale to ciężko się obrócić czy tego, nie?
Tak.
Tak wygląda podjazd do cerkwi. Samochód możemy zaparkować tutaj zaraz przy samym podjeździe, tak jak nasze auto stoi zaraz przy głównej drodze. Miejsce warte odwiedzenia. Piękna sprawa ta cerkiew. Cerkiewka otwarta od dziesiątej do siedemnastej. Nic, jedziemy dalej.